Panie Krzysztofie, świetne wyczucie czasu. Właśnie tak mi się tu naprzykrzają teraz te tiry. <laughs> Z Ewangelii według świętego Łukasza. Opowiedział im też przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Znamy takie sytuacje, pewnie każdy gdzieś tam w rodzinie albo w dalszej czy bliższej słyszał, albo wśród znajomych, że ktoś sądzi się przez lata o miedzę, o jakiś kawałek pola, o jakieś dobro, jakieś mieszkanie czy coś jeszcze innego i te sądy trwają latami, latami, włóczymy się po tych sądach. Być może czegoś takiego doświadczyła wdowa z dzisiejszej Ewangelii, która no właśnie była prześladowana przez jakiegoś swojego wroga, przeciwnika i tenże w zapamiętałym swoim gniewie włóczył ją przed sądy, być może przez lata wkładał dużo energii w to, żeby ją prześladować, żeby w jakiś sposób jej dokuczać. Nie wiemy, czy miał rację, czy nie, być może nawet miał rację, ale nie o rację czy o prawdę tu chodzi, ale o konsekwencje i upór. Ten z wielkim trudem i zapałem starał się wyegzekwować coś od owej wdowy, a ona broniła się. I z podobnym zapałem przychodziła do sędziego, do swojego obrońcy, licząc, że tam znajdzie sprawiedliwość, że ten obroni ją przed przeciwnikiem. Czy jej się udało? Oczywiście, że jej się udało, bo sędzia, którego Chrystus nazywa nawet niesprawiedliwym czy niegodziwym, w końcu się zmęczył, znużył, może nie wiem, czy zlitował, ale na pewno wyczerpał tą wdową i postanowił jej pomóc.
Moi kochani, Jezus przez ten krótki fragment chce nas nauczyć wytrwałości. Wytrwałości, nie wytrwałości w złu, w tym, żebyśmy byli nieustępliwi w naszych czasami nie do końca słusznych sprawach, ale żebyśmy byli wytrwali i nieustępliwi w modlitwie. A Chrystus zachęca nas właśnie do takiej wytrwałości. Znamy przykłady ludzi, którzy latami o coś Boga prosili albo bardzo dużo trudów wkładali w to, żeby Bóg spełnił jakieś ich oczekiwania. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o Mojżeszu, który był aż zmęczony tym unoszeniem rąk do góry i Aaron i Hur musieli mu podnosić ręce, podtrzymywać, żeby ta jego modlitwa była skuteczna i pomagała Izraelitom. Święta Monika przez kilkadziesiąt lat modliła się o nawrócenie swojego syna, w końcu go otrzymała, ale ile znamy takich sytuacji, kiedy właśnie ktoś z naszych bliskich modli się 5, 10, 15 lat o nawrócenie dla kogoś, o zmianę życia czy o coś jeszcze innego i ta wytrwałość bywa nagrodzona. Co jest ważne w tej wytrwałości, albo skąd ona się bierze? Ona się bierze właśnie z wiary. Dlatego Chrystus na końcu zadaje pytanie, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie, czyli czy nie zabraknie nam tej wiary i tej ufności, że nasze prośby zostaną jednak kiedyś przez Niego wysłuchane. Oby tak się stało, oby nigdy nam tej wiary i tej wytrwałości nie zabrakło. Amen.